No.
Zobaczcie, tam jakie fury są jeszcze w garażu. Pokażemy? Chodź, pokażemy wam, jakie są fury w garażu, no. Tam się dzieje. To nie tylko Skoda Superb tu jest, to są tro- troszeczkę sprzętu stoi.
Tu mamy Audice, Land Rover.
Jakie jeszcze auto mamy?
Dwa rowery.
Pokażemy Audi najpierw.
Dwie biegówki.
No, dzieje się, dzieje się. Tu są nasze fury, tak?
Tam jest Land Roverek, który ma lat?
Ile ma lat? dziewięć lat.
dziewięć lat, no. Majka śmiga.
Ej, dziewięć lat i jeszcze jeździ. Bateria naładowana jest?
Tak.
To wyprowadzamy, idziemy. A tu mamy, zobaczcie, jaką Audi. Audi to jest R osiem, tak?
Tak jest.
Dobrze mówię, to jest Audi R osiem?
Speeder.
No i super. Śmiga fajnie. O, tu następna fura. Tu się, na, tu się naprawdę dzieje.
Co jest?
O, proszę bardzo. Muzyka, wszystko działa, co?
Tutaj.
Dawaj, zipa wyprowadzaj i śmigaj. To jest Mo- Monster Garage, o to następna biegóweczka.
A tutaj następny.
Co tu się dzieje? Jest, dobra, zrobimy to.
Musisz włączyć.
<laughs> Zobaczcie. Stare to jare, jeszcze śmiga. I waży około czterystu kilogramów i zobaczcie. Daje radę. Dawaj, a, dawaj Polcia. A z Polcia widzicie, cały czas tu się dzieje, no nie? Tutaj starszy trzeba pomóc troszeczkę, tutaj trzeba średniej, młodszej. <laughs> Cały czas jesteśmy w ruchu aktywnie i nas piesek pomaga. Śmigamy, tak? Dobre, dobre, dobre. Cardio wlatuje. O co mamuśka w piłkę gramy? Dawaj, gramy w piłkę. Lewandowski! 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 Czy będzie gol? O! Nie ma gola, kuźwa, prawie. Lewandowski! Olisa D B! Olisa D B! Ach, gol! Grało się kiedyś, starcie, grało się kiedyś, widzicie? Patrz! A, widziałaś? Musisz wyjść. Mamuśka, jaki koło!
Dawaj, no!
Dobrze.
Gol!
No, trochę. Czy będzie gol? Czy będzie gol? Ej, następną mamy drugą piłkę! Mamuśka, bo w kamerę trafisz, no! Dobra, strzeliłem. <laughs> Kiwka, jedna i... Ach, gol! Dobrze broniłaś, brawo! Brawo dla żony, łapka w górę się należy. <laughs> Siema, sąsiad! Ej, kanałek, ojej! E, nie ma gola. Mamuśka! Ach, super, dobitka! Dobitka! Ach, rzuciłem się! Ach! A, nie ma. Mamuśka, będzie okienko, dawaj broń. Enrique, Enrique Iglesias! Przy piłce! A, gol! A jeśli chodzi o zbroję na crossa i ten kask odpowiedni i tak dalej, słuchajcie, wszystko zakupiłem, mam w pudełkach, rozpakuję i Na następny film postaram wam się wszystko fajnie ograć, pokażę yy, jakie są polecane firmy, bo mam taki miks, można powiedzieć, z tej firmy, z tej firmy, z tej firmy, ponieważ kolega mi powiedział to, z tej firmy sobie kup, z tej, z tej, ale co mi się spodobało, wpadło w oko, to zamówiłem sobie, dlatego za niedługo wam ogram i pokażę wam, jaki powinniśmy strój mieć na crossa, no bo tak szczerze z początku nie wiedziałem, ale Maciek był świadomy, też widzowie tutaj <laughs> mi uświadomili, Adrian, a co ze strojem, odpowiednie buty i tak dalej. Są już odpowiednie buty, jest wszystko, wczoraj byłem troszeczkę sobie pośmigać po lasach, uwierzcie, że godzina jazdy, a takie cardio wleciało, że normalnie byłem aż w szoku. Mówię, ja pierdziel, cały spocony jestem. Dlaczego? Bo zacząłem normalnie tak jeździć, jak kuźwa prawie wiecie, zawodowiec, no nie, tym crossem. <laughs> I bokiem, i tutaj lecę, i normalnie cały czas spięty. Jeszcze troszeczkę muszę bardziej go wyczuć, ale wydaje mi się, że sobie takie z dwie, trzy jazdy i będzie normalnie perfekto. <laughs> I oczywiście to jest lata treningu, ale jak ktoś ma tylko smykałkę, szybciej się nauczy. Gdzie kotku stanęło?
Tak mnie ostro.
Gdzie? Pokaż.
Tu.
Jo. Iglesias. A! Mogę? Jo! Go. Mamuśka wyjeżdża z garażu furą swoją. Znaczy no nie swoją, tylko córeczki. <laughs>
Obie są moje.
Obie twoje właśnie, że nie. Znaczy to jest tak, tak się stanęło. Co się Majcia stanęło, że ta hulajnoga jest twoja, no nie? No, wyrolowała mamuśkę. Mamuśkę dała tą malutką. <laughs> Mamuśka tej malutkiej teraz śmiga. <laughs> Dawaj mamuśka, dawaj, dawaj! Gazu, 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 gazu! E, mamuśka daje radę. <laughs> Córeczka wyrolowała mamuśkę. <laughs> I tak się robi interesy, no nie Majcia? Ostatnio na story właśnie nagrałem. <laughs> O, proszę bardzo. <laughs> Na story właśnie pokazałem oto tą właśnie hulajnogę. No i kilka osób się pytało, jak ona się w końcu sprawuje. A ją, ile mamy już czasu? Kiedy, od kiedy, kiedy ją kupiliśmy? Żonko?
Od walentynek.
Od walentynek, tak, bo to prezent na walentynki dla żony. I uwierzcie, do tej pory ma przejechane, że wam to ładnie zademonstrować, sto czterdzieści dwa kilometry. Ale tak naprawdę dopiero sezon się zaczyna, więc co ma być tak dużo, no nie? Ogólnie z tej hulajnogi żonka, jak i teraz córeczka, bo przejęła rolę i jest mega zadowolona.
Wciskasz dzwonek?
Hamulce hydrauliczne naprawdę robią robotę. O, bąbel! Na motor idziemy.
A kask gdzie masz? No żeby jeździć bezpiecznie, to trzeba mieć hełmek.
No ja mam tam kask. Ale idzie, idzie, idziemy na motorek.
Nie.
Dawaj, zrób to dla widzów.
Nie.
Jak będzie pod tym filmikiem, yy, nie wiem, dużo łapek w górę pójdzie ze mną motocykl?
Nie wiem, zobaczymy.
Ile musi być tysięcy?
Dziesięć.
Nie, to nie ma szans, dobra, dziesięć tysięcy po tym filmiku, jak będzie łapek w górę, żonka na krosie ze mną pojeździ, ale raczej, raczej może być bezpieczna. <laughs> Tak mi się chociaż wydaje, mam nadzieję, że to wrażenie zrobimy, no. I powiem wam co, jeśli chodzi o sprzęta, to nie ma co tu narzekać, fajnie nim się jeździ. Prawda, Turciu?
No.
No. Kierunkowskazy są, wszystko tutaj fajnie cyka, oczywiście przydałoby się umyć, no widzicie, no na razie jeżdżą, a nie ma kto myć, no jak to jest w rzeczywistości. Yy, Jeśli chodzi o oświetlenie, to przednie światełko też fajnie działa, długość baterii, żeby was nie skłamać.
Nawet nie wiem, tego nie, nie kontroluję, jak to jest ładowane w ogóle, ale wydaje mi się, że dość długo trzyma. Na pewno dłużej niż ta mała, tym bardziej, że żona jest lekka, córka jest lekka, no to spokojnie mi się wydaje około nawet mogło pięćdziesiąt kilometrów przejechać, sześćdziesiąt. Ciężko mi powiedzieć, nie wiem, czy może ze dwa razy już była ładowana, jakoś tak. A do tej pory właśnie fajnie wszystko śmiga. Są trzy biegi i jak mówię, maksymalnie tam jechałem ponad czterdzieści na godzinę, chyba czterdzieści trzy czy czterdzieści pięć złapałem. Licznik tutaj dobrze pokazuje. Co mogę powiedzieć? Są amortyzatorki, czyli po takiej kostce się fajniej śmiga. Do tego są koła jeszcze pompowane, więc uwierzcie, że nie jest źle. Stopeczka siedzi i naprawdę można pośmigać. O! Prawie jak crossem. <laughs> Ogólnie mam takie plany, że już się pojechać na motocykl. Jedziemy? Crossem pośmigać?
No.
A, się może doczekać, co? <laughs> Co, też jeszcze poczekajcie chwilę, bo mamy awarię systemu. Dawaj, mała żabka, to ci pomoże. Zobaczcie, gdzie wjechała. <laughs> Czekaj, już, już, już ci żabcie pomagam, już ci żabcie pomagam. Co, kochanie?
Nie działają te hamulce mi.
Działają.
Nie, tutaj nie.
No dobrze, to bez hamulca proszę jeździć.
Jest niebezpiecznie.
Wiesz jak się, wiesz, jak się kiedyś hamowało?
Nogami.
Nogami, no. Mam cię uczyć. No.
Dziś powinniśmy teraz być na rowerach i aktywnie spędzać dzień dziś.
No spędzamy przecież. No i co się dzieje?
Ale wiesz, tak hardcore.
Proszę, najm- najmłodsza z hulajnogą biegnie. <laughs> Oj, aparatki są. Dawaj śmigasz, ale fajnie. Jak na dwa latka dobrze idzie. <laughs> Dobra, super, super, żabciu. Ale fajnie ty jeździsz, ja. Słucham cię, kotku. To jest stopka. Na razie nie jest potrzebna, ponieważ mamy yy, kółeczka. Dokładnie.
Musisz, tatuś, ten odmalować rower dziecku.
Co muszę? No muszę, bo ten rower tak naprawdę jest już po córeczce.
Malarza musisz się pobawić. Od Majki.
O, pa jak śmiga aparatka. No to już dobrze się wczuła, <laughs> ona się dobrze wczuła. Czeka, kiedy na crossa pójdzie, bo się doczekać nie może, zaraz ją zabiorę. A motocykl wam powiem, że naprawdę sto dwadzieścia pięć, ale dobrze idzie. A jak tam?
Dobrze.
A ty cwaniara, co? No, powiem wam, sto dwadzieścia pięć, ale naprawdę jestem taki zadowolony z tego zakupu, bo to chodzi. To naprawdę chodzi. I do tego nie trzeba mieć prawo jazdy na motocykl i można spokojnie sobie śmigać. Czy tutaj, wiecie, po polach, czy po drogach. Nie ma z tym żadnego problemu. Dawaj na motor. Odnośnie tej hulajnogi z firmy Shit siedem, jak, jeśli chodzi o model i tak dalej, to wam link zostawię. Nie wiem, czy pamiętacie albo nie pamiętacie, ale jak byłem właśnie u tych chłopaków po tą hulajnogę, to prosiłem o rabat. Oczywiście nie chciał zrobić taki na przykład, nie wiem, dziesięć, minus dziesięć procent na jakieś tam hasło, bo mówił, że no, one nie są takie tanie, żeby takie <laughs> rzeczy robić. No ale utargowałem dwieście złotych od cena, która tam widnieje, na siłowanie na rękę. Powiedział, jak się ze mną wygrasz, daję dwie stówy na twój kod. Mówię, no to dobra, to dawaj, no nie, dwie stówy rabatu jest. Jak coś, to możecie sobie zweryfikować. Linki zostawiam w opisie. A hasło jest trucker paker i tam chyba dwie stówki rabatu dla zainteresowanych powinno wskoczyć. A oczywiście, ktoś się chciał zapytać, to mówię Shit siedem. Jak najbardziej firmę polecam, ponieważ jak sami zobaczcie, jakie jest wykonanie tego.
To jest wszystko, można powiedzieć, zrobione jakby dla siebie, tak? Nie jest to typowa sieciówka, tylko chłopaki robią dla siebie. A spotkałem się z tym łebkiem, byłem u niego bardzo w porządku gościu, normalnie, kurde, aż miło się z nim rozmawiało, bo to jest mała firma, która rozwija się pomalutku, bo oni bardziej robią, można powiedzieć, już tak przykładają się tych hulajnóg, nie robią typową sieciówkę i dlatego one są naprawdę warte polecenia, bo to jest wszystko fajnie dopieszczone, a wiem, że teraz jest nawet jeszcze troszeczkę lepszy model, o ten niby ten sam model, ale w lepszej wersji, możecie sobie sami zweryfikować. No i w tych czasach ta oszczędność paliwa będzie, no nie? <laughs> Jeśli taką hulajnogą się będzie śmigało. No, taki luźny, mówię, odpalę kamerę, taki luźny vlogas, bo tam kilka osób się pytało o tą hulajnogę na Instagramie, więc coś tam powiedziałem o niej, no. No idziemy się pobawić dalej. Tak, taki, taki film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję kanał, aby być na bieżąco. I widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć! No już. No już idziemy się dalej bawić.